mineplay.pl. O! Mogę się połączyć?
No co ty
Ale że bedwars jest 0 graczy? Czego są wszędzie 0 graczy, a tam pisało 800? <laughs> Cyk bedwars. Proszę, nie mów, że ktoś mnie tutaj zna. Błagam. Gdzie ja tu mogę iść? Gdzie jest w ogóle moje łóżko? A nie, tak szczerze, gdzie jest moje łóżko? Co ty dupisz? <laughs> No dobra. Elo mordo. Spadł chyba. Łóżko zostało zniszczone. Naprawdę?
Nie domyśliłem się. Ej, kolego!
Szary. Jakoś niebezpiecznie wygląda. A czekaj. Zostało zniszczone. To białe.
Niebezpiecznie
Czekaj, co? Czy nie miałem... No co to za soj? Halo? Po chuj mnie zabijałeś? <laughs> Jeszcze trzeci? Co tam się dzieje? Dobra. Koleś traci beda. Koleś mnie hitnął dwa razy mniej, <laughs> prawie mnie zabił. Albo typiarz zrobił ala taktykę, biegnie wokół całej mapy, nie zabudowując beda. Tylko się chyba...
Oj!
On tam chyba jest? Gdzie on jest? Róż? On mi to pisze. To jest w ogóle legalne, żeby mi tak pisać? Elo? Kurwy fuckery? Co on robi? Zabiję go tym. Kurwy fucker, dobra, chodź się bić. A nie, ja to zdedam jak nic.
Co?
A miałem prawie pełno... Dobra, chuj w to jebać. Jesteś? Jestem, halo? Nie no, kogoś masz przejebane teraz. <clears throat> To nie się zabudowałem beda. Teraz się uważam za dobrego gracza mineplay.pl. <laughs> Elo, nie żyje, co ty pierdolisz? Tylko moje pytanie jest takie, czy Fireball Jump działa? Sprawdźmy. Działa, no niby działa, no trochę tam działa. Bo ty poza się chyba skapnie, że ja tu jestem. A nie, skapnął się. <laughs> Wyciągnął Fireballa!
Iwan.
Posuń się.
Witam was w pierwszej rundzie.
No kurwa.
Myślałem, że szybciej skończę tą grę, kurwa, na tym zjebanym serwerze.
Ale ten serwer działa, jak ma działać. Marcel, o czym ty mówisz?
Wyjebane mam. Teraz, mordo, zobaczysz mnie dopiero, kurwa, lornetką, jak tam już dotrę do ciebie.
Jezu!
Dobre, to jest teraz dobre pytanie. <laughs> Który serwer jest gorszy? To czy Derp MC? Nie wiem w sumie. Przecież ja zrobię o dokładnie tak. Hello. Ja myślałem, że ja Miner Fatiga. Halo? Kupiłem przecież.
Chodź się napierdalać.
Ała! Patrzcie tu! Widzieliście? Mam ewidentnie za mało fireballi. To mnie niepokoi. Ej no.
Kurwa, sami złote jabłka jedzą.
Baba Bowie, Baba Bowie, Baba Baba Bowie, Baba Bowie, Baba Bowie.
<laughs> Widzi mnie? Nie widzi mnie? Tam jest zielony. Bijcie się, bijcie się, ja ich dobiję. Wygrałem! <laughs> Co tam?
Halo.
Halo? Koleś się po prostu zna, ty się nie znasz.
Dokładnie. Ej, a wiesz, co jest najlepsze, bo w karnawale mi to oceniał. Wiesz, że on był legitny, ale nie mój. Nagranie zostało na... Czemu grasz, Marcel, na jakimś serwerze 1.9+?
Cicho bądź, kurwa. <laughs> Nagrywam odcinek, jesteś na odcinku, jak się z tym czujesz?
Serio nagrywasz odcinek?
No. Z mineplay.pl.
Pozdrawiam widzów.
Nikt nie ma pet! A, bailando. Proszę powiedz, że się wypierdolił. Nie. Ty Po chuj on tam strzela.
Kurwa.
Gdzie on jest? Kurwa nie, mam render distance mały. Spadł!
Marcel, Marcel, patrzysz? Czekaj.
Oglądam, oglądam.
Nie niż, nie niż, nie niż. Gdzie mój klocek?
Teraz ja.
O, zrobił.
A jak fajnie, że mogę pokazywać sojusz mieczem.
Gdzie kupuję perełki ten?
O, siema, nie, ej!
Zabudował mi.
Patrz, jaka uboga mapa ten, to jest ta z Hypixela, tylko że uboga, fuj.
Ej, bez kitu.
<laughs> Teraz wieżowcami.
Ej, nie, nie.
No po co się budujecie dołem?
Ale to. Nie, ja też.
Ja nie wiem, ja tylko idę.
Pojebało was.
Ej, nie, chłop nie jedzie. Ej, nie, ja go jadę.
Czerwony.
Ale strefę mu walę, co jest? Aż chłop shifta klika, bo nie jest w stanie uwierzyć.
Ten czerwony jest E. Chłop zrobił taką A.
Twoje łóżko, co?
Że co? Że chłop z kamiennego miecza mi z drewnianego miecza mi zadaje więcej ziamu z kamiennego?
A żeby kupiliście jakiś lepszy mieczek, ten Steven
Ale że ja spadłem?
O, to
Ja nagrywam.
Bo tak to... <laughs> Co to jest? Do helikoptera idziemy, rozumiesz?
Nie żyję, ale może ich dojebać.
Gdzie wy jesteście?
O kurwa, w trójkę są? <laughs> Ej, zrobić wam parkour?
Si.
Zielony idzie do nas.
Co ty robisz?
No parkour.
Ej, żółty się do nas buduje.
O kurwa.
Zepchnąłem go.
Ile dałbym, by zapomnieć cię wszystkie chwile.
Jesteś podejrzany o cheaty, wyłącz je, jeśli je masz, w innym przypadku zostaniesz zbanowany.
O!
Co?
Co?
Ej, tu się nie da wygrać.
Widać po niku. <laughs> Pozdrawiam.
Mi się powraca do gry.
Walimy go we dwóch. Tutaj trzeba masą walić. Tu się nie wali siłą, tylko masą. A i Przepraszam, walnąłem Wikę, kurwa, 8 razy i miała dalej 9 HP, a mnie zabiła na 3 hity.
A, dobra.
Jak to się stało?
No ja ci mówię, że tutaj to jest szok i niedowierzanie, co tu się dzieje.
Ale tego, nie ma żadnego.
Ciekawe, czy mnie strapuje. Na pewno nie, patrz teraz tu.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Gdzie ty, kurwa, jesteś? Co?
Koleś co odjebał, to tyle. Ja nie wiem, co on próbował zrobić.
A, idę.